W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przychodzę do Ciebie jako grzesznik, zatrwożona bezmiarem swych grzechów. Moje złe wybory napełniają mnie wielkim lękiem i smutkiem. Bardzo boję się o stan swojej duszy. Panie, wyobrażam sobie, że moja dusza czarna jest od plam grzechu. Ostatnio tak bardzo błądzę, tak często zapominam o Tobie i Twoich przykazaniach. Grzeszę duchowym lenistwem i brakiem miłości względem bliźnich. Chciałabym to zmienić, ale czuję, że sama sobie nie poradzę. Bardzo potrzebuję Twojej łaski, Twojego wielkiego miłosierdzia. Ojcze, nie pozwól mi zginąć na wieki. Całą sobą pragnę kiedyś spotkać się z Tobą w Bożym Królestwie. Tak bardzo się boję, że mogę nie uzyskać wybaczenia. Wierzę, że Twoja dobroć jest jednak większa niż każdy mój grzech. Wierzę, że kochasz mnie jako swoje dziecko i ufam, że pomożesz mi podnieść się z tego upadku, przyprowadzisz do siebie. Błagam, Panie, wybacz mi wszystkie moje grzechy. Uratuj mnie przed wiecznym potępieniem. Obmyj moją duszę ze wszystkiego, co złe. Wlej we mnie więcej dobra i miłości, energii do zmiany. Oddaję Tobie całe moje życie. Zawierzam Ci całą siebie. Potrzebuję Twojego wsparcia i z Tobą pragnę iść przez życie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!